Na Kongresie Kobiet jest Krystyna Mazurówna. Za co kochasz kobiecość w sobie?
Za to, że mężczyznom się podoba.
A co jest najważniejszego dla kobiet, żeby pamiętały o tym w życiu? Co jest najważniejszego?
Liczyć na siebie, stać mocno na własnych nogach i nie zwracać uwagi na to, co mówi mąż, co mówi tatuś, co mówi sąsiad. Robić swoje.
O tym piszesz w swojej książce Burzliwe życie Krystyny Mazurówny, Burzliwe życie tancerki.
Burzliwe życie tancerki, a za miesiąc wyjdzie moja druga książka, Moje noce z mężczyznami.
Będzie fascynujące. Rzucamy się do łóżka na Kongresie Kobiet z książkami, bo jak nie czytasz, to nie idziesz z facetem do łóżka, wiadomo.
To nie idę z facetem do łóżka.
A co jest ważniejsze, facet w łóżku czy czytanie?
Facet z łóżka, a przedtem i potem można poczytać.
Lub też z facetem poczytać.
Ewentualnie. Pozdrawiam wszystkie panie, które przyjechały na kongres, a też głównie panie, które czytają portal Ona, Ona, Ona. Bo ja też jestem ona, proszę państwa, i też uwielbiam panią Agatę Młynarską i ja wiem, jak trzeba żyć.
Jak?
Intensywnie, na całego i nie odpuszczać.